Cześć! W tym filmie przedstawię 5 powodów, przez które fandom MLP zarówno w Polsce i na świecie podupadł w ciągu ostatnich kilku lat. Jak wiemy, My Little Pony jeszcze kilka lat temu było jednym z największych fandomów seriali animowanych w Polsce i swego czasu nawet największym serialem animowanym na świecie. Dziś omówimy poszczególne czynniki, które mogły wpłynąć na upadek popularności tej serii. Spadek jakości sezonu 8 i sezonu 9. Wprowadzono nowe wątki, takie jak Szkoła Przyjaźni, co większość fanów uznaje za niepotrzebny i zbyt skomplikowany wątek. Wprowadzenie nowych postaci jak uczniowie szkoły sprawiło, że główne postacie zostały zepchnięte na drugi plan. Nowe postacie były znacznie mniej interesujące. Dla wielu fanów zmiany te były trudne, co sprawiło, że niektórzy z nich wycofali się z dalszego oglądania serialu, a zarazem z bycia częścią fandomu My Little Pony. Nawet ja, jako wieloletni fan serii, wtedy zniechęciłem się do dalszego oglądania i wróciłem do tych sezonów dopiero po półtora rocznej przerwie, tuż przed premierą generacji piątej. Nie były one jednak złe, było sporo dobrych odcinków, jednak całość bardzo odbiegała od tego, co było wcześniej. Zakończenie serii Przyjaźń to magia. Seria zakończyła się na 9. sezonie w 2019 roku. Główną motywacją do zaangażowania się w fandom było to, że serial dalej trwał. Bez nowych odcinków wielka część straciła zainteresowanie serialem. Sam serial zakończył się w dość nietypowy sposób, który nie spodobał się fanom serialu. Kontrowersyjne zakończenie tylko wywarło jeszcze większą niechęć fanów do marki. Brak nowych, angażujących treści. Mimo że pojawiały się projekty jak Pony Life i sama w sobie Generacja Piąta, to te nie spełniły oczekiwań starych fanów. Niezrozumiałym było porzucenie spin-offu jak Equestria Girls, by zastąpić go nowym skierowanym do dzieci Pony Life. Produkcje były skierowane do młodszej widowni, lecz w nieco inny sposób niż Friendship is Magic.
Po ponownych obliczeniach stwierdzam, że przyleci równo o 21:37.
Nowe historie kucyków są mniej angażujące i nie dają tego samego uczucia, które dawały te z generacji czwartej. Do tego dochodzi zmiana stylu graficznego z 2D na 3D, co nie przypadło zbytnio fanom do gustu. Kolejnym powodem, przez który ta generacja nie odniosła takiego sukcesu jak generacja czwarta, jest odstęp czasowy, w jakich twórcy wydają nowe sezony. W przypadku generacji czwartej na sezon czekać musieliśmy około pół roku. Odcinki wychodziły raz w tygodniu, więc jeden sezon dzięki temu wychodził przez dobre kilka miesięcy. W nowej generacji dostajemy znacznie mniej odcinków, które wychodzą na Netflixa wszystkie w tym samym czasie, co sprawia, że czas oczekiwania na nowy sezon znacznie się wydłuża. Nowa generacja ma sporo nawiązań do poprzedniej, jednak większość z nich wyszła dość tandetnie, co nie pomogło w powrocie do starych fanów. Nowi fani z kolei przez konkurencję wśród serii animowanych nie przywiązują większej uwagi co do serialu. Zanik popularności spowodowany pandemią. Pandemia miała ogromny wpływ na wiele aspektów. Jednym z największych ciosów dla fandomu było odwołanie konwentów. Konwenty takie jak BronyCon przyciągały tysiące fanów z całego świata, umożliwiając im spotkania i uczestnictwo w panelach z twórcami. Brak takich wydarzeń w czasie pandemii w połączeniu z wcześniejszymi problemami serii sprawił, że zaangażowanie wielu fanów zniknęło. Choć organizowano wydarzenia online, nie mogły one w pełni zastąpić doświadczeń z konwentów na żywo. Brak fizycznej obecności, ograniczone możliwości interakcji i techniczne trudności sprawiły, że wiele osób mogło poczuć się zniechęcone. Jednak najważniejszym powodem spadku popularności fandomu jest zmęczenie materiałem. Główna seria trwała przez 9 sezonów, Co jest imponującym wynikiem, ale również oznacza, że twórcy musieli stale wymyślać nowe wątki i postacie, które, jak wcześniej wspomniałem, nie były na tyle dobre, by utrzymać zainteresowanie widzów. W miarę upływu czasu niektórzy fani mogli poczuć, że fabuła zaczyna się powtarzać, a innowacyjność serialu, która przyciągnęła ich na początku, zaczyna zanikać. Główne postacie osiągnęły swoje cele, które postawiły sobie w pierwszych sezonach. Nie było już sensu ciągnąć tego dalej. Zmęczenie materiałem spowodowało, że nowe odcinki nie dostarczały już tej samej radości co wcześniej. Niedługo od premiery generacji czwartej minie 14 lat, więc nic dziwnego, że seria ta już nie cieszy się taką popularnością jak kiedyś. Czy fandom ma szansę jeszcze kiedykolwiek się odrodzić? Niekoniecznie. Nowe treści Hasbro nie przekonują ze sobą sporej ilości ludzi, a sukces generacji czwartej jest czymś, co nie zdarza się zbyt często. Odniesienie drugiego takiego sukcesu przez tą samą markę jest praktycznie niemożliwe. Jedyne, co mogłoby poprawić sytuację w fandomie, to stworzenie czegoś zupełnie nowego, co by przebiło się do nowych osób i zarówno sprawiło, by starzy fani w serii wrócili.